Na rysunku widzimy graniastosłup prawidłowy czworokątny. Ta jego prawidłowość polega na tym, że w podstawie mamy kwadrat. Wiemy z polecenia, że krawędź podstawy ABCD jest o 2 cm dłuższa od krawędzi bocznej AA1, więc krawędź boczną oznaczamy x, a krawędź podstawy jest o 2 cm dłuższa, więc opisujemy ją takim wyrażeniem x dodać 2. I pamiętajmy o tym, że w podstawie mamy kwadrat. Policzmy na początek rzeczywistą długość krawędzi tego graniastosłupa. Mamy dwa pola kwadratów o wymiarach x dodać 2 na x dodać 2 i cztery pola ścian bocznych o wymiarach x na x dodać 2. I to wyrażenie przyrównujemy do 320. Następnie równanie podzielę obustronnie przez 2, dzięki czemu tutaj i tutaj zmniejszę współczynniki i w tym miejscu skorzystam ze wzoru skróconego mnożenia. Wzór to a dodać b do kwadratu to się równa a kwadrat dodać 2ab dodać b kwadrat. No to rozpisujemy nawias w ten sposób. X kwadrat dodać 2 razy x razy 2 to 4x, dodać 2 kwadrat, czyli 4. Następnie ten nawias wymnażam przez 2x stojące przed nawiasem. Otrzymam wówczas 2x kwadrat dodać 2x razy 2, 4x. To się równa, no i po prawej stronie mamy 160. Pamiętamy, że tutaj dzieliliśmy przez 2. O. Następnie wracamy na lewą stronę i redukujemy wyrazy podobne. Otrzymamy wówczas 3x kwadrat dodać 6x i 160 przeniosę na lewą stronę, więc to będzie tyle. 156. Ok. Mamy równanie kwadratowe, więc żeby rozwiązać takie równanie, potrzebujemy wyznaczyć deltę. O, tutaj w tym miejscu jeszcze zauważyłem błąd. 4x dodać 4x to 8x. Teraz będzie w porządku. Więc kolejno mamy tak. 8 do kwadratu odjąć 4 razy 3 razy minus 156 to się równa 8 kwadrat to jest 64, dodać 12 razy 156, czyli 1872. To się równa 1936.
Pierwiastek kwadratowy z delty równa się 44. Stąd otrzymujemy x1 równe minus 8 odjąć 44 podzielić przez 2 razy 3, czyli przez 6. No tutaj tej liczby już nie muszę wyznaczać, ponieważ x to jest długość krawędzi, a tutaj otrzymalibyśmy liczbę ujemną, więc przejdźmy od razu do drugiego rozwiązania. O, to jak najbardziej pasuje. Mamy 6 cm przyjmiemy. Więc tutaj mamy 6 cm, tutaj będzie 8 cm i tutaj 8 cm. I teraz w dalszej części zadania należy policzyć pole przekroju, który tutaj narysowałem. No i tyle. Pamiętajmy o tym, że w podstawie mamy kwadrat. Teraz ten kwadrat przyjmuje wymiary 8 na 8 cm. Przekątną kwadratu liczymy ze wzoru a pierwiastek z 2. To oznacza, że ten odcinek ma długość 8 pierwiastek z 2, natomiast wysokość, którą poprowadziłem w trójkącie, ta wysokość podzieli odcinek, a raczej podstawę tego trójkąta dokładnie na połowę, ponieważ mamy tutaj trójkąt równoramienny, bo to ramię i to ramię jest przekątną ściany bocznej, która ma identyczne wymiary. Musimy jeszcze doliczyć, jaką długość ma to ramię, żeby za chwilkę można było policzyć wysokość tego trójkąta. Dobra, to x tutaj zlikwiduję, bo x-em oznaczaliśmy co innego. Ramię może oznaczę literką A. I teraz tak, popatrzę na ścianę, na tą tylną ścianę C, C1, D1, D o wymiarach 8 na 6 cm, więc A z twierdzenia Pitagorasa będzie równe 8 kwadrat dodać 6 kwadrat, to się równa 64 dodać 36, to się równa 100, czyli pierwiastek kwadratowy z liczby 100 to jest 10. Taka jest długość tego odcinka. O, tutaj mamy 10. No i teraz drugi raz używam twierdzenia Pitagorasa, żeby określić wysokość.
H kwadrat dodać 4 pierwiastek kwadratowy z 2 do kwadratu, to się równa 10 kwadrat. H kwadrat dodać, tutaj mamy tak, 16 razy 2, czyli 32. Tak, bo ta potęga działa zarówno na czwórkę, jak i na pierwiastek z 2. Stąd mamy 16 razy 2, 32. To się równa 100. 32 odejmuję obustronnie, otrzymując 68. Liczymy pierwiastek kwadratowy z tej liczby, więc tutaj powstanie nam wartość bezwzględna. Opuszczam wartość bezwzględną, ponieważ h jest długością odcinka, czyli jest to na pewno liczba dodatnia. No i pierwiastek kwadratowy z 68. Zobaczmy, można chyba prościej zapisać. Ja sobie rozłożę tą liczbę na czynniki pierwsze. Łatwiej mi będzie to zobaczyć. No rzeczywiście tak jest. Pierwiastek kwadratowy z 68 to jest inaczej 4 razy 17. Pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 17, czyli h to się równa 2 pierwiastek kwadratowy z 17. No i teraz policzmy pole. Pole B, C1, D. To jest 1 druga, podstawa 8 pierwiastek z 2 i wysokość 2 pierwiastek z 17. Tutaj dwójki skracam, zostaje ósemka i pierwiastek kwadratowy z 34. No i nie zapominajmy o jednostce. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!